Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy film z Brawl Stars, nie z Brawl Stars, no. <laughs> Poradnik, najłatwiejsze triki na hulajnodze, no, początkowe triki na hulajnodze. To ja nagrywam, a tutaj ze mną dzisiaj jest mój kolega Szymon.
Elo.
No ale to Szymon dzisiaj...
Gdzie, gdzie, je, jeszcze chcę wypróbować swojego Instagrama. Wpadajcie na e, Instagrama. Szymon, podłoga, P, I, K, A, A, dwa tysiące jedenaście.
<laughs> Dobra, no to dzisiaj, dobra, to pierwszy trik to hop. Szymon, ale, no ale na hulajnodze, dobra, pokaż jak robisz hopa.
Ale wysokiego czy małego?
No, na początku małego, bo na później wysokiego. Patrzcie, musimy tak jechać sobie i skaczemy po prostu. Chodź Szymon z, bli- z bliska, bo bardziej pokażę się jak się wybić.
Po prostu patrzcie. Musicie jakby ręce, tak żeby ręce po prostu pociągały hulajnogę.
No i nogi muszą być tak współpracować jakby z rękami, żeby razem się podniosły z rękami. To teraz wysokiego pokaż jak się robi. To się po prostu robi, no to się robi tak, tak normalnie, tylko po prostu musicie wyżej te ręce podnieść i nogi.
No.
Dobra, to przechodzimy do drugiego triku, który się nazywa bunny hop. Szymon, pokaż.
Jakby niektórzy robią tak, że tak, ale ja robię tak.
No. No, to pokaż. To tak się po prostu robi. To Szymon, pokaż jak to, musimy z bliska pokazać, no, jak tak w ogóle się wybić, żeby...
Najpierw musicie rękami pociągnąć koło i tak jak w hopie, tylko że pociągnąć koło, potem tak i tak.
No właśnie taką. Dobra.
Wyrównać.
No teraz pokaż w ogóle najwyższego, jakiego umiesz. No.
Dawno nie jeździłem, więc nie potrafię wyższego.
Aha, dobra. No ja też właśnie dawno nie jeździłem, to jest moja hulajka. No teraz przechodzimy do triku. Uwaga, uwaga. Bo nie wiem, jak on, sam nie wiem, jak on się nazywa. Yy, dobra, no pamiętasz jaki był trzeci, Szymon?
Taki, a może potem czwarty to mamy?
Dobra, po, patrzcie, musicie po prostu podskoczyć i tak o. Dobra, pokaż Szymon, jak go się robi. No patrzcie. No wiecie.
To jest po prostu trzeba sobie wypracować hopa.
No to po prostu trzeba zrobić wysoko podskoczyć.
I szybko zakręcić.
I jak, i patrz. No i, i musicie tak hulajnogę tak pyk, tak, tak o, tak o, tak pyk i pyk, tak bardzo szybko i wylądować. To Szymon pokaże, jak blisko to wygląda. No. No jakoś takoś. No to, to, nie to subskrybujcie mój kanał i wbijajcie na Szymona Instagrama.
Dawno tego nie robiłem.
Nie zapomnijcie o łapce w górę. No i życzę, no i jak wam się podobał film, to, to po prostu piszcie w komentarzach. To pa!